DIF Broker Anna Dąbrowska, witam serdecznie, zapraszam. Klauzula, prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji, każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym. Zacznę od przeglądu prasy. Na początek otworzyło się sentyment, ok. Czyli sentyment inwestora indywidualnego nie jest jakiś ekstremalnie nastawiony na wzrosty, czyli to daje mi informację, iż no, korekta niekoniecznie teraz musi być na giełdach amerykańskich, tak? Czyli nawet większość inwestorów indywidualnych przewiduje spadki na giełdzie, czyli to generalnie jest prowzrostowe, a przynajmniej neutralne, na pewno nie prospadkowe. Jeśli wezmę, otworzę Market Watch, pierwszy nagłówek, czytam, iż giełda jest wręcz śmieszna. Mówi to autor tego artykułu i czytając artykuł dowiadujemy się, iż giełda jest bardzo słaba, w każdej chwili może nastąpić krach. Tak, także takie informacje na pierwszych stronach gazet czy mediów dają mi informację, iż no, rynek byka wcale jeszcze się nie skończył. Okay? A to, co tak naprawdę, na czym powinniśmy się skupiać, patrząc na giełdę amerykańską i przewidując, czy to już jest ten krach, którego wszyscy się spodziewają, czy po prostu zwyczajna korekta, taką wskazówką może być ten właśnie wykres, który mam tutaj przed sobą, czyli dziesięcioletnie obligacje amerykańskie, to jest wykres continuous, wykres ciągły, wykres dzienny. Czyli to tu widzimy, czy jest strach na giełdzie, czy jest panika, tak? Czy właśnie będzie ten krach na giełdzie. Proszę zobaczyć, mieliśmy tutaj luty i w lutym mieliśmy ten wykres, czyli obligacje w trendzie wzrostowym, tak? To kapitał uciekał do obligacji w panice, w strachu. Obroty to bardzo potwierdzały. Widzimy tutaj rosnące zielone świeczki. Nawet patrząc na czystą analizę techniczną, mieliśmy wtedy momentum wzrostowe, linię trendu wzrostowego, odbicie, tak? Także taką mieliśmy sytuację i później to się odbiło, równocześnie to się odbijało na giełdzie. Teraz w tym momencie notowania są w takim trendzie, kanale spadkowym. I po prostu jest taki tutaj trading od bandy do bandy, dopóki notowania z tego nie wyjdą górą, to nie ma powodów do obaw, tak? Czyli nie obaw, jeśli chodzi o krach. Czyli jeśli nie zobaczymy tutaj gwałtownego popytu, gwałtownych zielonych świeczek do góry, no to dzień as usual, tak? Nic się nie dzieje, business as usual, giełdy do góry i nic tutaj się nie zmienia w tym temacie. To jeśli zmieni się nam ten wykres, to możemy być wtedy przekonani, że to właśnie na giełdzie też będzie ten krach, o którym wszyscy mówią, się go obawiają lub na niego liczą, zależy od preferencji. Czyli dopóki tu nie będziemy widzieć zmian, nie będziemy też widzieć zmian w trendzie na giełdzie amerykańskiej. Okay? Jasne, korekty się zdarzają, ale to nie o tym mówimy. Korekty są czymś normalnym, tak? To trzeba wiedzieć, jaki jest trend. I wtedy można korekty wykorzystywać, jeśli wiemy, iż to jest tylko mała korekta do zakupów, a jeśli nadejdzie prawdziwy krach i będziemy chcieli grać olbrzymie na spadek, to musi do tego nam ten wykres obligacji się też stosunkowo ułożyć odpowiednio. Nasdaq, wykres tygodniowy. Przypomnienie, przez ostatnią dekadę Nasdaq znajdował się w trendzie, w takim kanale wzrostowym. Jest to wykres, zmieniłam skalę wykresu na logarytmiczną, dlatego mam właśnie taki widok, a nie inny. W lipcu notowania były na tyle silne, iż pokonały tą linię trendu oporu i w tym momencie znajdują się już ponad tą linią. Jest to linia ta żółta, jest w tym momencie linią wsparcia, tak? Czyli w lipcu notowania tutaj wyszły i teraz zaczynają być w takim tutaj kanale pomiędzy żółtą a pomarańczową linią. Tutaj na górze jest budowane teraz momentum i jeśli ta pomarańczowa linia zostanie przełamana do góry, to można liczyć na kompletną bańkę do góry, wystrzał do góry i bardzo szybkie wzrosty w krótkim czasie, bo to już po prostu żadnych limitów nie będzie. Zobaczymy, czy tak będzie. Jest to czysta spekulacja. Jeśli ktoś chciałby to rozgrywać, musi mieć stop loss, musi mieć zabezpieczenie, bo po prostu jest to konieczne w tradingu. Wykres dzienny. Weźmy, zobaczę to samo w zbliżeniu. Ok? Czyli, to już tak ładnie nie widać. Ok, dobrze. Pomiędzy pomarańczową a żółtą, a dodatkowo jeszcze jest tutaj taki bardzo mały kanał na samej górze i to w nim właśnie notowania teraz mają swoją walkę, tak? To tu jest budowane te momentum i póki co Nasdaq rewelacyjnie sobie z nim radzi. Czyli tutaj mówiłam, iż zobaczymy, jak sobie Nasdaq poradzi z poziomem wsparcia. Jest to poziom wsparcia wynikający z kilku względów. Raz, że Biden objął prezydenturę właśnie w tym miejscu i notowania wystrzeliły do góry. Dwa, jest to poziom zwiększonych obrotów. To jest linia tutaj zaznaczona 12 900. I poradził sobie rewelacyjnie. W dniu wczorajszym świeca hossy przejmująca poprzednią świecę, czyli mamy odbicie. Jest to także odbicie z tego właśnie kanału wzrostowego, czyli to momentum, tą bazę, którą ma tutaj, budowanie momentum do ewentualnego przełamania pomarańczowej linii, rewelacyjnie właśnie Nasdaq tutaj rozgrywa. Także sądzę, że po prostu jest to tutaj No, takie epicentrum. Dodatkowo, jeśli zmienię wykres z logarytmicznego na zwykłą skalę, to otrzymam jeszcze inną informację, że to jest jeszcze jedno wsparcie wynikające z czegoś innego. Z linii trendu wzrostowego. Dołek marzec, dołek lipiec i teraz też jesteśmy właśnie w tym samym punkcie. Tak? Także mamy serię, serię, serię wsparć. Jeśli ktoś wczoraj wszedł w tą inwestycję, może sobie ją trzymać na długo, przynajmniej potencjalnie ze stop lossem. No musimy mieć zawsze jakieś wejście w inwestycje, więc patrząc na wzrosty, możemy wykorzystywać spadki nie do zajmowania krótkich pozycji, tylko do zajmowania długich pozycji. Okay? Zobaczymy, jak to dalej sobie Nasdaq poradzi z pomarańczową linią. Gdy kanał zostanie pokonany, no to po prostu może notowania iść do góry. Niekoniecznie musi to być tak od razu dziś, jeszcze może sobie indeks tutaj pomyśleć, ale póki co ten momentum, ten impuls, ten czas to jest teraz. Okay? Czyli obligacje giełdzie pozwalają na takie ruchy, Nasdaq, rewelacja. S&P 500, Dow Jones, jeszcze nic z tych rzeczy. Korekta nie została jeszcze zakończona. Nie widać takiego momentum jak tutaj, także te indeksy znajdują się w innej fazie. Natomiast i tak wszystkie indeksy amerykańskie, no to idą gdzieś tam w tandemie razem, może nie w tym samym tempie, z pewnością nie w tym samym tempie, no ale trend utrzymują taki sam. Okay? Jeśli wezmę sobie DAX wykres dzienny, to jeśli nie będę tak religijnie przystawiać tej linii do tego dołka, no to też można uznać, że to jest też odbicie od tej linii trendu wzrostowego tutaj w długim terminie. A co jeszcze ważniejsze dla DAX, to jest jeszcze coś innego. Jesteśmy na poziomie wsparcia, zielona linia to są szczyty przełamane, ostatnie. Inna ciekawostka to to, iż zaraz zobaczymy. Na DAX miał już całkiem dużą korektę, niczym nie przypominającym wielkości tej korekty aktualnej w listopadzie. Natomiast jest pewna analogia, czyli tutaj widzimy coś takiego jak raz, dwa, trzy, impuls, korekta, impuls i teraz też mamy tylko że mniejszy impuls, korekta, impuls. Co jest jeszcze ważniejsze, to są proporcje, rozszerzenie Fibonacciego. Zmierzę to. Impuls, korekta, chwileczkę, chwileczkę, czyli od dołu do góry, do góry. Zmierzę to na tutaj 1,600, 1,6 i ta korekta została zatrzymana właśnie na tym poziomie Fibonacciego, tak?
Czyli taka to jest proporcja. Jeśli wezmę aktualną korektę, ok, to też. To jest ta sama proporcja. Tutaj nawet aż po prostu do pipsa, nie? Czyli tak to wygląda. Jest fajna proporcja Fibonacciego w tej korekcie. Jest to analogia do czegoś, co już było całkiem niedawno. Jest linia trendu, jest wsparcie. No, DAX ma tutaj całkiem dobre też momentum do dalszych wzrostów. Linia żółta, szczyt wszechczasów, przełamał, korekta. Póki co układa się to, iż będzie kontynuowany. DAX jest najsilniejszym indeksem europejskim. DAX tak naprawdę najbardziej przypomina indeksy amerykańskie, a nie europejskie. Jest naprawdę bardzo silny. Więc tak to, tak. Więc to jest DAX. Jeśli ktoś koniecznie chce coś shortować indeksy, to tak jak mówiłam ostatnio i mam napisane na blogu zeszły piątek, to polecam uwadze coś, co już jest słabe, tak? Czyli z cyklu dobić słabego. To są indeksy europejskie. Najsłabszy to jest Hiszpania, Francja, tak? Czyli takie indeksy są dużo słabsze niż indeksy amerykańskie i tutaj shorty mają większą rację bytu niż na giełdach amerykańskich, dlatego że po prostu taki jest trend. Trend is your friend i trudno z tym w ogóle walczyć. Okay? Czyli tak to dużo się dzieje. Dziesięcioletnie obligacje, giełda jaka jest, wszyscy widzimy. To, iż giełda idzie do góry, no to jest, nie musimy doszukiwać się tutaj logiki, czy tak powinno być, czy nie powinno być. Ekonomia idzie w dół. Jest ona zatrzymana, jest masowy dodruk. No i ten pieniądz idzie na giełdę, tak? Idzie do olbrzymich korporacji, jest, można powiedzieć, inflacja na giełdzie i trudno też walczyć z tym trendem, tak? Bo wtedy walczymy z bankami centralnymi, co za chwilę jeszcze odniosę się w stosunku do srebra, tak? Czyli to jest walka teraz inwestorów tak naprawdę z bankiem centralnym, nie?
Jeszcze co innego, Emerging Markets ma swój czas, tak? To ostatnio mówiłam na webinarze poświęconym Chinom, ale generalnie Emerging Markets to jest coś, co powinniśmy mieć na uwadze, szczególnie jeśli dolar w dalszym ciągu będzie się osłabiał w długim terminie. Tutaj widzimy, iż ten fundusz przełamał ostatni tutaj szczyt z 2017 roku. Mamy korektę, także może to być ciekawa sprawa. Patrząc na sam indeks dolara, nie analizując w bardzo długim terminie, tylko bardziej tutaj dla nas w krótszym terminie, widzimy, iż linia trendu wzrostowego, spadkowego zostaje jednakże przełamana. Czyli tutaj mamy wczoraj potwierdzenie, iż dolar idzie do góry, odbija od tutaj tego większego wsparcia i ten wzrosty, mamy szansę, iż ta korekta wzrostowa będzie większa. Dokąd? 92 lub 95. To są tutaj naturalne poziomy oporu dla dolara. Okay? No i co się dzieje z tym srebrem, tak? Srebro teraz jest w centrum uwagi świata. W ciekawym momencie tutaj mówiłam, iż jeśli srebro, złoto nie przełamie tutaj, nie pokaże jakiegoś impulsu do wzrostów, to być może warto hedżować te pozycje, dlatego iż spadki wiszą w powietrzu. Jakby srebro usłyszało moją przemowę i natychmiast zmobilizowało się i wyłamało tutaj z tej linii trendu spadkowego i później mieliśmy bardzo, bardzo szybkie wzrosty, to jest, widzimy 20% w przeciągu kilku dni. Okay? I teraz tak. Narracja jest taka, iż taki wzrost był spowodowany z powodu walki inwestorów indywidualnych z bankierami centralnymi jako rewanż za short squeeze na pewnych akcjach. Ok, to jest ta narracja i to jest dlatego był ten impuls, tak? Patrząc, analizując to z tego punktu widzenia. Tylko że z innego punktu widzenia, tak naprawdę, to my doskonale wiemy, że srebro ma dużo lepszą układ analizy technicznej niż złoto, że w ogóle srebro jest place to be. Także to my to już widzieliśmy wcześniej. Widzieliśmy to wcześniej, patrząc na analizę techniczną, widzieliśmy to wcześniej, patrząc na obroty, tak? Czyli jak ostatnio prezentowałam obroty, to obroty złota wskazywały na coś, że się dzieje coś niedobrego, czyli na świecach spadkowych, to jest złoto, wykres ciągły, to na świecach spadkowych złota mamy duże obroty, tak? Także to złoto zaczyna nam tutaj budzić pewien niepokój, tak? Nie było tego na srebrze.
Nie było tego wcześniej, jeszcze przed tym ruchem na srebrze w ogóle, tak? I tutaj mamy potwierdzenie obrotem, że idziemy w górę. Także co chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć to, że no po prostu wszystko jest zapisane w cenie, tak? Że gdy trend jest ustanowiony, to później wszystkie wydarzenia tak naprawdę na świecie później go tylko wspierają. No tak jest. Tak jak mówiłam ostatnio na webinarze, że to właśnie trend ustanowiony był choćby dla Chin. I Chiny zyskały ostatnio na pandemię, czy choćby dla spółek technologicznych, czyli od których od 10 lat jest bardzo silny i jeszcze zyskały. Także wydarzenia, które się wydarzają, to tylko umacniają trend, który już i tak był wcześniej. Okay? Czyli srebro ma tutaj olbrzymią bazę, poziom dna. Teraz już nie mamy złudzeń, że to jest poziom dna. Mamy zachowaną trend wzrostowy. Mamy tutaj już delikatnie przybity poziom szczytu, czyli możemy mówić, iż korekta jest na srebrze zakończona. I możemy sobie patrzeć, gdzie jest projekcja dla wzrostów. Srebro w ogóle, tak jak doskonale wiecie, jest jakby w tyle za złotem. Także to normalne też jest, iż ma większe wzrosty niż złoto. Jest to całkiem dobra i normalna stan rzeczy. Okay? Jeśli sobie nałożymy teraz, gdzie możemy mieć projekcję dla zysków z tej korekty, którą mamy już za sobą na srebrze, to zobaczmy, gdzie one są, w bardzo długim terminie oczywiście. Okay. Czyli pierwszy target to będzie z tej relacji raz, 2, 3, 40 i drugi target to już szczyt wszechczasów tutaj 50, tak? Czyli takie mamy targety dla srebra, jak zawsze powtarzam, są to jeszcze odległe targety, więc ryzyko jest zawsze, nie wiadomo czy szybko to będzie, czy późno. Natomiast widzimy, iż trend jest całkiem silny i te wydarzenia, które teraz są, to mogą ewentualnie tylko pomóc srebru zyskiwać w dalszym ciągu na wartości. Jeśli chodzi o złoto, To już tak, to nie wygląda różowo. Przynajmniej nie teraz. W długim terminie to jak najbardziej tak. Natomiast tutaj żadnego momentum nie ma do wzrostów. Tak jak mówiłam wcześniej, te opory tutaj budzą pewien niepokój. I teraz tak na interday czy na krótki termin widzimy tutaj, iż notowania są pod presją tego oporu, to jest poziom zwiększonych obrotów 1865 i póki co notowania mają całkiem duże problemy, żeby go pokonać. Czyli mimo iż złoto, srebro są gdzieś tam połączone, to złoto wcale nie zyskało na tym eksplozji srebra. Tak? No mogło chociażby troszkę zyskać. Nie, nic. Nic a nic. Po prostu nic a nic. Tutaj była ta linia, którą ta linia na wykresie jednogodzinnym. Złoto wyszło i owszem, natomiast natychmiast wróciło. W dalszym ciągu znajduje się w tym kanale. Tu jest ta linia wsparcia, także sądzę, iż jeśli ono zostanie tutaj pokonane, czyli zejdą notowania poniżej tych dołków, no to otworzy to możliwość do dalszej korekty. Po prostu nie możemy tego wykluczyć, musimy mieć to na uwadze i zachowywać się odpowiednio. Wtedy kolejne wsparcie to będzie tutaj środek tego kanału, co ewentualnie można liczyć na podwójne dno. Byłoby to fajne. Super analogia do srebra, tak? Jeśli by obroniło, to by było bardzo silne wsparcie, bo zawsze podwójne dna to jest naprawdę solidna baza. Także kto wie, czy to nie jest pisane dla złota, nie? Także tak to tyle z mojej strony. Tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, za oglądanie tego kanału. Dziękuję serdecznie za wszystkie Wasze lajki, komentarze, zapytania. Życzę udanego dnia, udanego tradingu. Do usłyszenia. Pozdrawiam.